Dzień dobry, ja jestem oczywiście Elanek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i jak sami widzicie, jesteśmy we Fortnite, dokładnie tak. No i co, w pierwszym odcinku z Fortnite'a, a zarazem w ostatnim odcinku na tym sezonie we Fortnite, bo jutro, jak wiecie, jest nowy sezon we Fortnite, więc em, no mega to, o Jezu, mega dobrze, naprawdę bardzo się, bardzo, bardzo się cieszę, dlaczego mi... Bardzo się cieszę. No i co? Dzisiaj będziemy robili challenge bez spacji. Bez spacji. Będę musiał grać bez spacji. Czajcie to? Nie, no ja tego nie czaję. Dobra. Ustawienia. Zmieniamy ustawienia. Ustawienia. Klawisze. Gdzie to jest spacja, spacja, skok. Zastosuj. W tym momencie nie mamy spacji. Dlatego ja was zapraszam do oglądania tego odcinka, bo naprawdę, naprawdę warto, warto tutaj normalnie być na tym kanale, bo naprawdę co stałych widzów, co miesiąc dostają jakieś nagrody, więc polecam być stałym widzem i pisać w komentarzu, że jestem, bo co miesiąc dostaje się jakieś nagrody, czy to jakiś paysafe card, czy to moderator, czy to jakieś promo, czy to ocenkę, cokolwiek, naprawdę można dużo rzeczy zyskać. A my wchodzimy sobie na arenę, albo nie, na, na solo, lepiej na solo, na... Ja wolę solo, więc chodzimy sobie na solo. No i widzimy się za chwileczkę. Okej, słuchajcie, wywaliło mnie na potnych piasach dosłownie. I znowu mnie wywaliło na drugi pulpit. Czekajcie chwilkę. Dobra. Słuchajcie, mm, jesteśmy na... O Boże, czemu mnie ten na ten pulpit wywala? Dobra. Jesteśmy na potnych piasokach, gdzie musimy zdobyć bronię. Musimy zdobyć jakiś fajny lucik, bo mnie tutaj wywaliło, bo jak wiecie, w ogóle nie dograłem tej... No po prostu nie wytrzymam zaraz, nie wytrzymam zaraz. Nie wytrzymam zaraz z tym przełączaniem się na ekran, bo to już jest denerwujące. Ale dobra, czy tutaj ktoś już... Nie no, chyba nikogo tutaj nie, nie mogło być. Eee, w ogóle dlaczego ja sobie taki skinek ubrałem? Znowu mnie wywaliło. Ej, serio, naprawdę mam coś z tymi obrazami nie tak. Co chwilę mnie wywala. Na inny pulpit. Co znowu? E. Dobra, papa, papa. Papa. Nawet, nawet, nie, nawet się powiem wam tak. Jak już ktoś se stoi w miejscu i se wyszedł z gry albo se awczy, to serio to już można nawet zakilofować. Nie można się bać. Ale mam nawet bardzo fajny lucik, bo, bo mnie wywaliło. Z czego? Z pulpitu. O, dobra, jestem już. Jestem na pulpicie. W ogóle zobaczcie, nie mogę skakać. Nie no i co, i co ja mam teraz zrobić? Nawet się...
Czekajcie. Wszystko pod kontrolą. Yy, czy co tutaj? Siorbu rybka, okej. Fajnie, to mi się na pewno bardzo przyda. Do siorbu oczywiście. Okej, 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 okej. Polećmy sobie na dół, bo tutaj i tak wszystko jest... W ogóle, wiecie co jest najciekawsze? Ja, jak ja mam... O, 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 szybka pompa jest lepsza niż ta dźwigniowa. Yy, przepraszam za krzyki, ale się troszeczkę zdenerwowałem, bo jak ja mam stąd wyjść teraz, no mi spacja nie działa. Ojej, dobra. Lecę schodami na dół. Tutaj coś będzie. Skrzyneczka jest, czyli tutaj nawet nie wszystko jest obrabione. Dobra, potka jedna. Jedna poteczka. Idziemy dalej, idziemy dalej na dół. Tutaj jeszcze możemy sobie otworzyć to. Ale serio ciekawi mnie, jak będzie wyglądało budowanie. W ogóle weźmy to trochę maców, uzbierajmy. I zaraz sobie trochę sprawdźmy, jak właśnie to będzie to budowanie wyglądało, bo jestem, powiem wam szczerze, że mega ciekawy. Naprawdę jestem mega, mega ciekawy, jak to będzie, no wiecie, wyglądało, bo... Ojeju, budowanie bez, słuchajcie, spacji, to to już będzie kosmos. To już będzie, słuchajcie, kosmos. Ale dobra, idziemy sobie sprawdzić tam na powietrzu, jak to, jak to będzie wyglądało. To jestem mega ciekawy, znowu mi wywaliło na drugi popit, dobra. Yy, ta apteczka się przyda, okej. Czy tutaj coś jeszcze się... M K, okej. No, no nie no, przepraszam. Przepraszam cię. Ale muszę cię tutaj rzucić. Czy ja tutaj mogę zejść? Chyba nie będę mógł zejść. Dobra. Hmm. Dźwigniowa. No jak ja mam stąd wyjść? O, dobra, tutaj coś jest. Ale ja nawet nie mogę. O Jezus. Musimy to rozwalić, bo sobie tam na dół zejść, okej. Zobaczmy jak. No serio? Ej, to jest przerąbana sprawa, powiem wam. To jest przerąbana sprawa. Dobra, tutaj budujemy się normalnie. E, aha, czy ja nawet podskoczyć teraz nie mogę, okej. Okej, okej, dobra. W miarę to jakoś wygląda, ale nie mogę skakać, więc to jest naj, największy problem tego wszystkiego, że nie mogę skakać. Dobra, gdybym mógł skakać, to, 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 to mamy wygraną gierkę, nie? No. Może, może mamy wygraną gierkę. W ogóle tam widzę zrzut, więc szybko otwieram tą skrzyneczkę. Nic ciekawego. W sumie potki to sobie wezmę, albo dobra, już zebrałem. I lecimy na zrzut, lecimy na zrzut, tylko... Wiecie, ze skokiem jest zawsze szybciej nawet biec niż bez skoku. Więc...
Może być ciężko, ale no nie mówcie, że jest na wodzie ten zrzut. Nawet nie gadajcie. Siemka, co ty tutaj wędkarką masz pewnie pisane? Tak, nie, nie, nie. A powiesz co? Daj mi zadanko. Kurde! Daj mi zadanko. Yy, wędkuj w miejscu połownym, złap... Nie, no to to chyba takie. Takie zadanka dla mnie są potrzebne. Eee, co z tym? Dobra, idę po ten rzut, bo tam coś może być fajnego. Najwyżej sobie teraz będziemy musieli przepłynąć. W ogóle gdzie mamy strefę? O, mamy strefę na... O kurde, no powiem wam, że za to sobie wywalę taką pompeczkę. No akurat tą już lubię, tą już lubię, tą nie będę teraz narzekał na tą pompeczkę. Serio, to na tą pompeczkę nie będę narzekał, ale my już idziemy do strefy. W ogóle patrzcie, co z tym punktem zerowym się dzieje. Wow. On już zwariował kompletnie, naprawdę. Po prostu już kompletnie typek zwariował z tym punktem zerowym. I jestem mega ciekawy, jaki będzie event. Serio. Naprawdę jestem mega ciekawy. W ogóle idziemy jeszcze do tego zrzutu, jak zdążymy. Tam ktoś jest? Nie. Tam jest tylko budowle. No to dobra, no idziemy, idziemy do zrzutu. Boję się tylko, że nam strefa zaraz zniknie z tego, ze strefy widzenia i będziemy mieli przypał. Typek? Okej. On coś ma fajnego. Coś, co umie spełnić. Dobra. Dobra, je leży. E, Okej, co on tam miał? P M A jakiegoś chyba miał, czy nie? Czy mi się tylko zdawało? No, miał P M A. Kolejny? Nie, nie, nie! Proszę nie! Nie, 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 proszę nie, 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 nie skok, nie skok, nie skok! Aha. No to, no to nieźle. No, no to nieźle. E, e, widzicie, widzicie jak to jest bez skoku? Widzicie jak to jest bez skoku? I z tym, że się ekran przy nagrywaniu, ja nie wiem dlaczego, ale zawsze jak nagrywam się ten ekran psuje, jakby nie wiem. Mam ekran, mam jeden monitor, mam drugi monitor, wszystko dobrze. Tylko co chwilę mi ta myszka przeskakuje na ten drugi monitor i czasami mnie zacina po prostu. O, tak jak teraz. Dobra, już jest wszystko dobrze. No nie, no to tak, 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 tak to słuchajcie, no nie można, nie można, nie można, nie można, nie można, przepraszam, nie można, nie można. Dobra. Tym razem lecimy, nie no, w sumie lecimy tam, gdzie mnie wywali, więc, więc, więc nie będę mówił, gdzie lecimy, bo lecimy tam, gdzie mnie wywali.
No i co, no i taką rundkę jedną zagramy sobie, nie wiem, oby to był naprawdę, no gdy tamtego, tamtego typka ładnie załatwiłem. Drugiego nie załatwiłem, bo mi przejechał typek. I co ja mam teraz w tej sytuacji zrobić, jak mi przyjechał typek? No nic nie mam zrobić, no witam, no co, no co mam zrobić, no nic nie. Swoją drogą wywali mnie na paskudnej przystani, więc będzie bardzo fajnie. Mhm. Na paskudnej przystani, więc będzie bardzo fajnie, bo na paskudnej przystani coś przynajmniej jest. Nie to jak nic nie ma. Yy, dobra, czekajcie, tutaj mogę. Nie, już nie mogę, serio. No czy może to się uspokoić w końcu, czy nie? Bo zaraz się wkurzę. Serio, co tam się dzieje w ogóle? Co to są za lasery? Ej, czy wy to widzieliście, co to było? Tam jest puls bojowy. To fajnie, fajnie, naprawdę, mega. Okej. Czyli nas teraz wywali, rozumiem, tak, na paskudnej przystani, przy paskudnej przystani, bo widzicie, no nie mogę nic zrobić, wciskam stację, nie, mo nie mogę, nie, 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 nie ma skoku żadnego. E, więc, więc, więc bardzo, bardzo fajnie, że naprawdę nie mogę wyskoczyć z busu nawet tam, gdzie ja chcę, tylko musi mnie samorzutnie wywalić. Bardzo fajnie, naprawdę się z tego powodu mega cieszę. Wow, mega się cieszę z tego. Mega się cieszę. Ale bym się jeszcze mega cieszył, gdyby mnie nie wywalało z pulpitu, powiem wam szczerze. Dobra. Czy może mnie już wywalić, czy jeszcze mnie nie wywali? O, dziękuję. No i lecimy na paskudną przystań, bo na paskudnej przystani może się coś dziać. Tam jest ten Brutus nasz ulubiony. Tylko że... Tylko że on... No... On jakby sprzedaje za coś droższe niż ja mam. Jakby no... On nie sprzedaje za pięćdziesiąt. Aha, czyli mi się nawet tekstury nie wczytały dobrze. Aha, aha. Aha, dobra, mi się wczytało. To nic, nic nie było. Mm, no i znowu mnie wywaliło z pulpitu. Dobra, już nie będę mówił, jak mnie wywali z pulpitu, bo co chwilę mnie wywala. Ale muszę na was, dla was odcineczek nagrać, muszę dla was odcineczek nagrać, więc... Odpinam ten pulpit, odpinam ten pulpit. Dziękuję, dziękuję, fajnie się żyło, ale pan już nie idzie. Już odpiąłem kabel, dobra. Wszystko działa, nie mamy pulpitów, nie, niestety. Y, pulpit się psuje, trzeba kupić nowy, tyle. Hasta la vista mañana, no. Pff. Fajnie, super. Pistolet niebieski. No zarąbiście, że pistolet niebieski, tylko co ja mam z tym pistoletem niebieskim zrobić? Jak nie mam pompy, czy tam jest chociaż jakaś pompa? Nie no, pistolet niebieski, no typek! No chyba nie mówi, że ja mam teraz zginąć na... Ja, czy, czy to był dobry pomysł, żeby lecieć na... To może ja uciekam. Jakby co? Nie! Już po mnie. Nie, już po mnie, już po mnie, już po mnie, już po mnie.
Dobra. Nowy P M. Pijemy potę. Lecimy na tamtego. Lecimy! Lecimy z nim. Jeszcze jakaś pompa? Pompa, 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 pompa. Lecimy z nim. Gdzie on jest? Gdzieś gdzieś tutaj powinien być. Tylko że mam zero maców, no. No serio, nie ma nigdzie tego typa. Dobra, idziemy do Brutusa. Idziemy do typka, bo widzę, że ten typek nie chce nam się tutaj pojawić. Ej, ale serio to była sprawa. Serio, to było naprawdę, naprawdę to było niezłe. O, jest nas Brutusie kochany, najlepszy. Przepraszam cię, że zniszczyłem ci hangar. Ale ty pewnie nic ciekawego nie sprzedajesz, zgadza się? Się nie zgadza, dobra, po to sobie wezmę. Zaraz se niego przejrzę. Jakie on ma tam dziwne rzeczy. Dobra. Co ty tutaj masz, Brutus? No właśnie, no byczku, no nie mogę cię ulepszyć. Ale czy mogę ci na przykład ulepszyć pompę? Możesz, mo... Za ile ty ulepszysz, byczku, pompę dźwigniową? Za tyle? A za ile to ulepszasz? Za tyle ulepszasz to? No to ja bym poprosił M-kę lepszą. I czy byś mi poprosił, nie, już byś mi nie dał? A byś mi dał, to też byś mi nie dał. No nie, no, no to już przesada jest. O, byś mi dał lepszą pompę, no to dziękuję. Dzie- dzie- dziękuję za chociaż tyle. Bo naprawdę, naprawdę... No dzie- dziękuję ci za chociaż tyle. Naprawdę mamy dobry ludzik. Z tym Brutusem da się współpracować. Nie to jak, nie to jak z różnymi innymi tepami. No i mam mało H P, ale to się da naprawić jeszcze. Lecimy po prostu. A dobra, już, już. Jezu, bo ja już myślałem, przecież miałem takiego mindfucka przez chwilę, że jak ja wyskoczę ze samochodu, ale ze samochodu się z pasją wyskakuje. No tak, przecież zapomniałem, no przecież wyskakiwałem niedawno. Chcę tutaj tylko szybciutko levelik wezmę, bo levelik tutaj też zawsze spoko, żeby sobie troszeczkę tego leveliku wbiło. Dobra, troszeczkę sobie wbiło. Lecimy dalej do strefy, bo zaraz strefa mnie normalnie z, z, zaraz strefa mnie zrąbie. I powiem wam, że tak serio, teraz o wiele lepiej się gra bez tego monitoru i się nagrywa odcinki bez tego monitoru, więc będę musiał ten monitor wywalić, powiem wam szczerze, na śmietnik, bo no niestety, ale się, ale się popsuł, no, no, no niestety, no popsuł się, no. No co zro... zrobisz?
E, coś... Coś słyszałem niepokojącego. Niepokojąco... Niepokojące objawy. Nie, proszę, nie, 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 dobrze, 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 dziękuję. Dobra, już przez tą rzekę chyba mogę przepłynąć. Chyba już ten samochód nie będzie taki, za przeproszeniem, do dupy. Nie no, nie jestem dobry, ten samochodzik jest. Tylko najlepiej by jeszcze było, gdybyśmy... O, dobra, mamy strefę. Mamy strefę, mamy nawet potkę dużą. Nie wiem, czemu byśmy sobie z autobusu nie ukradli. Potki mam nawet skrzynkę. Uuu, niebieska M K, no dziękuję, no ja naprawdę bardzo dziękuję. O, i jeszcze bandaże są. Dziękuję, naprawdę. Jestem bardzo wdzięczny, serio, jestem bardzo wdzięczny za te upominki. Dobra. Pijemy sobie dużą potę. Bo trzeba, bo trzeba, bo trzeba pić dużą potę. I bierzemy w razie czego bandaże, bo bandaże przydadzą się. No wiecie, w razie czego, gdybyśmy mieli kryzysową sytuację, a pewnie taką będziemy mieli. Na pewno taką będziemy mieli. Więc słuchajcie, co tutaj jest? Jakieś tam dziwne rzeczy. Chyba mi są niepotrzebne te rzeczy. O, o, czekajcie, jeszcze jest tutaj gdzieś zrzucik. Tylko pytanie, czy... O, jest rzucik. No nie, no lepiej być nie mogło, słuchajcie. Jest rzucik, może będzie coś fajnego, dobrego. Cio, bo coś słyszę. Coś słyszę, ale dobra. Nie, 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 nie! Złoty skarb. Dobra, szybko zamianka. Dobra, to tamten jest typek. Ja uciekam, ja, ja spierdzielam, ja spierdzielam ze złotym. Nie, boty, boty, proszę nie, to chyba boty mnie nawalały, nie wiem. Coś mnie nawalało. Tak! Boty nie! Boty nie! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Nie, proszę, proszę, nie, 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 no nie! No proszę, no co tu się... No kuś... Nie, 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 o nie, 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 zlagował, wywa, wywa, o kurde. E. O kurde. O kurde. Ale mam kryzys czasami, powiem wam szczerze, że teraz mamy przypał, mam trzydzieści cztery H P, przede mną praktycznie jest strefa, a czy no strefa mnie zaraz zje, no. Gdzie ta strefa? No tutaj strefa, no pogrzało kogoś. Serio kogoś chyba pogrzało ewidentnie tutaj. Jeżeli strefa jest aż tam. Ja pierdzielę.
Dobra. Czyli lecimy do strefy, okej. Bardzo fajnie, super jest. Naprawdę. Tutaj baza Mandaloriana. Nie, no ja już z nim się na pewno nie biję. O ile jeszcze jest Mandalorian. No jeszcze mało paliwa, no nie no. Nie będę jadł paliwa. Nie będę jadł paliwa. Nie. Nie będę jadł. Ja wam tak szczerze też, że się dobrze trzymamy. Nie no, złoty skar to, to jest coś najlepszego, co możemy mieć. Nie wiem, co jest lepszego od złotego skara jeszcze. Tylko ten złoty skar trzeba dobrze wykorzystać. Trzeba dobrze wykorzystać. Nie po to się tyle męczyłem, żeby źle wykorzystać tego złotego skara. Może nawet do winka wykorzystamy go. Nie no serio, no a dlaczego nie? Co tutaj się kurde dzieje? E, przepraszam, co? Aha, okej. W ogóle coś się stanie? Bo tak nie wiem, czy coś się stanie, jak wejdziemy do tego. Nie, to jest anonimowe. To nic nie robi. Ale wydaje bardzo dziwny odgłos. Bardzo dziwny odgłos to wydaje. Dobra, z tym H P coś jest źle. Naprawdę jest źle. Jeszcze jeden procent paliwa. No nie, no nie, no nie, no nie. Ej, serio, to już jest... Dobra, ma na szczęście mamy tutaj drugi samochód. Ale ja chcę jeszcze do pani podejść. Witam. Pani w ogóle... My, czy my jest? Tak, my jesteśmy. Co? Pani, zbierz kamień? Okej. Zbierzemy kamień. Czy to jest kamień? Nie, to jest kamień. Wow. Dziękuję. Dziękuję. Prawda. Muszę tylko pani zepsuć ten komisariat. Co, co to jest? Nie wiem, komisariat, czy co to jest? Nie mam pojęcia. Zbierz kamień, biorę kamień. Ile my już tego mamy? Nie metal, ja chcę kamień, dobra. Coś tutaj jest, dobra. Za M K coś mnie nie pociesza, ale bandaże mnie pocieszają. O, i owoce mnie pocieszają. Owoce mnie pocieszają. Serio, owoce mnie bardzo pocieszają. I, i to mnie bardzo pociesza. O, no i super, słuchajcie, no jest zarobiście normalnie. Yy, dobra. Ja już nie robię tego zadania. Ja idę, idę walczyć. Idę, idę, idę wygrać! Idę zrobić wina. O! Zaraz się strzołówkujemy chyba z tym panem. Dobra, wysiadam. Dzień do... No. No panie, no chyba nie będzie teraz pan... Co? Jaki ja laser dostałem? Co to jest za broń?
Eee, dwa na jednego, ale przepraszam bardzo. Tam były dwie osoby. Eee, eee, Okej. Nie komentuję. Ja wam, mordeczki, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Do następnych. Siemaneczko, eleczko i